Krzysztof Lewicki tuż po wygranym debiucie i walce otwierającej galę ONLY1. Przede wszystkim jak się czujesz właśnie po wygranym zawodowym debiucie?
Czuję się naprawdę dobrze. Jak mówił, jest to moja pierwsza walka zawodowa, także jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony. Idzie powiedzieć, że spełniło się jedno z moich marzeń, żeby zawalczyć.
Tak z takich pierwszych obserwacji to wydaje mi się, że w tej walce zadecydowało jakby kunszt siły kontra technika, bo Luka Spremo jednak wydawał się, te obrotówki, dużo miał takich technicznych zagrań.
Tak, było widać, że naprawdę jest dobrze wyćwiczony technicznie. No, mi zasłużyła postura i siła, atletyczność. Miałem wtedy przewagę.
Od pierwszej rundy, zdaje się, już od pierwszej rundy mocno krwawiłeś z nosa. Myślisz, że z nosem jest wszystko ok, czy coś więcej?
Może prawdopodobnie być złamany, no ale co to jest?
No tak.
No.
I pytaniem kończącym, w drugiej rundzie było delikatne zwolnienie tempa, a w trzeciej bardzo przyspieszyłeś. Co było takim motywatorem?
Moi sekundaci, którzy właśnie mówili, napędzali mnie tak jak kibice. Moja rodzina, która dawała mi siłę, żeby naprawdę jak najbardziej zawalczyć to.
Gratuluję w takim razie i zdrowia, powodzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję.